Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Tomb Raidera i nie wiem, gdzie jesteśmy, szczerze mówiąc. Eee, chyba wychodzimy z tej jaskini, z ostatniego grobowca, jak byliśmy. Eee, czy nie? Tak, to już będzie normalnie. Eee, I... A nie, tu jeszcze będę się przekradać, okej. Eee, generalnie to... Yy, jest taka sprawa, że grobowiec zlutowaliśmy. Mam nadzieję, że nam się nic nie, nie cofnęło, ale musimy pójść dalej z fabułą, bo ja nie mogę się teleportować do innej lokacji. Tylko tak. Jak teraz iść jeszcze, to jest dobre pytanie. O, widzicie, kurczę, ja tutaj nie za bardzo mam możliwości. Ale mogę po prostu sobie spaść chyba, tak? O, na stolec. O, jesteśmy, dobra, działa. Tutaj jest drzewo. Jak zwykle sprawdzamy miejsca, które nie, nie powinniśmy. A, mieliśmy ocalić pilota, który ten niebieski dymek. Znaczy, tam zapalił, no. Flarę czy cokolwiek, a tu mamy co? Relikt.
Ha. Ktoś często spoglądał na to zdjęcie. Było wielokrotnie składane i rozkładane. Nigdy nie wrócił do domu. Ta wyspa zabrała życie tak wielu ludziom.
Okej. Eee... Kurde. Wow, dobrze, że sama weszłaś w to. Trzeba tam się jakoś... Jajka? U. Doskoczę? Nie doskoczę! Strasznie dziwny teren. Ja totalnie nie wiem, gdzie mam... Dobra. Wiem, jak to trzeba robić. Musi, musimy używać tej walonej linki. Nie chce mi się, ale trzeba, no. E, sorry, nie tu. Aha, tu ja nie ma... Okej. Eee... Ojeju. Pyk. Jesteśmy. Prześwietny teren. Ciekawe, jak się tutaj poruszali ludzie wcześniej normalnie. Zapalmy sobie ogień. E, nie wejdę tu, prawda? No pech. E, o masz, łuk mi wyjmij. Jeden. Dzięki.
Tu są też jaja, ale chyba pójdziemy naokoło. Mam nadzieję, że jest jakieś wejście, bo nie chcę ryzykować. Wow.
Już czas, żebym opuścił tę przeklętą wyspę. Dość już widziałem Yamatai. Nie znajduję wytłumaczenia dla mocy, którą włada Słoneczna Królowa, ale nie pochodzi ona z tego świata. Tak jak podejrzewałem, wiedziała o moich zamiarach od chwili, gdy postawiłem stopę na tej ziemi. Manipulowała mną, bawiła się, żeby sprawdzić, jakich informacji poszukuję, ale zawsze wiedziała. Jeśli zdołam ujść z życiem z tego miejsca, muszę ostrzec mojego pana. Ostrzec go, że powinniśmy za wszelką cenę trzymać się z dala od Yamatai. Jeśli chcemy zyskać dostęp do jej mórz, musimy zapłacić wszelkie daniny, jakich zażąda, ale nigdy nie powinniśmy jej rozgniewać. To doprowadziłoby nas do upadku. O innych rzeczach, które widziałem, o tych mrocznych koszmarach, nigdy nie powiem ani słowa.
Mhm, dobra. Mm, to teraz tak.
Ach, muszę się tam dostać.
Muszę się tam dostać, ale zanim to... Tu, tu były jaja. Shift. A, Alt, sorry. Cyk, dzięki. Oj, oj, oj. Właśnie może, może tak to... O. Chyba widzę, jak to można zrobić fajnie. Mm. Dobra, wejdźmy tutaj jeszcze. Dzięki. Teraz tak. Cyk, tutaj. Ładujmy się na górę, bo tam są jakieś rzeczy. I tak tutaj pewnie coś jeszcze pominąłem. Tamte jajka mam nadzieję, że mi się zapisały. O, jest, tutaj. A, amunicja. Żeby po amunicję taki kawał tu iść, to słabiutko. Wow. Lara. Ja pierdzielę, coś ty zrobiła! O, w mordę. Puść się. Boże święty. Dobra, cyk i idziemy do tego pilota tam. Oczywiście. E. Jak dobrze.
Kapitanie Jessop! O, gdzie on się podział?
Kapitanie Jessop. Nie chce mi się tego rozpalać, szczerze mówiąc. Eee, tutaj nic chyba nie ma, nie? Ta, nic tu nie ma. Na spokojnie możemy iść. Poszedł sobie gdzieś, albo będziemy musieli go odbić z rąk tych tutaj, tej organizacji. Okej. Okay. Dawaj to. Śruby.
Hej, Laro, Rod powiedział nam o samolocie. Nie martw się, musi być inny sposób, żeby się stąd wydostać, nie?
Mam nadzieję. Widać jakieś ślady sam?
Zaprowadzili ją do jakiegoś starego japońskiego pałacu.
Już mi się to nie podoba.
Hej, wyluzuj. Na pewno tylko sobie zwiedzał.
Kiepski z ciebie kłamca, Alex. Uważaj tam na siebie. Powodzenia.
Ostro. Do jakiegoś pałacu będą ją odbijać. Co to za miejsce jest? Ej, dobra, chwila, bo tu mamy ten. Będziemy mogli się teleportować? Nie, dalej nie możemy, świetnie. Eee, to nas to nie interesuje. Eee, tędy mogliśmy przyjść, czy źle rozumiem? Tak, dokładnie tak. Okej, no to teraz idziemy tutaj. Okej.
Te ruiny są sprzed okresu Kofun.
Dobra, śrubek trochę znajduję. Szkoda, że po dziesięć sztuk.
Pielgrzymka.
Czemu, chłopie, nie mogłeś poczekać?
Królowa. Czyżby Himiko?
Nie mógł poczekać, tylko gdzieś polazł.
Niesamowite.
Czy on tam leży?
Kapitanie Jessop?
Martwy ziomek tam leży? W sensie tam? Nie, kiwa głową, żyje. Eee, tylko ja tu tak biegam, wiecie, bo chciałem sprawdzić, czy coś ciekawego mam. Ale chyba nie. Dobra.
O Boże!
Jak na dzieciaka przysporzyłaś mi sporo kłopotów, ale jesteś naiwna i przewidywalna! Zabić ją! Oni są tu! Są tutaj! Strażnicy są tu!
Wytyfy. Kurde. Dobra. I co teraz? Mam dusić cię? Dobra. Ała! O, w mordę. No pech, że nie wylądowałem akurat na mięsie.
Co tu się dzieje?
Jakieś mityczne stwory i nie mam broni, oczywiście. Będę się musiał przekraść. Co? Okej, czyli mam się skradać, tak? Żeby nie zrobić za dużo hałasu. Dobra, i tak mi nie wyszło. O Boże! Dawaj tą skrzynkę. A, tu ludzi jest. Ale nie ma co zbierać. Zbytnio. O, będę mieć spluwę?
Mam nadzieję, że ciągle działa.
O, i w ten sposób otwieram sobie drzwi.
Gdzieś tu jest. Słyszałem coś niżej. Strażnicy ją zabiją. Spieprzajmy stąd, zanim nas znajdą. Matias niczego się nie dowie.
Co ja mam nieskończoność?
Szukają mnie.
A, nie cierpię grobowców.
O, proszę.
Słoneczna Królowa i jej burzowa gwardia. Himiko, pierwsza Słoneczna Królowa. To naprawdę Yamatai. Ty naprawdę tu jesteś. I naprawdę martwa. To coś niesamowitego. Wygląda na jakiś rodzaj rytuału ognia. Rytuału ofiarnego. O, coś okropnego. Ale dlaczego ktoś spalił te kobiety? Wyprawa, pielgrzymka do... Czy to jest ten klasztor? Przelewanie wody. Ale po co? Tu jesteś, królowo. Chwila. Przecież to nie jest przelewanie wody, tylko transfer mocy. To jest rytuał przejścia. W ten sposób wybierałaś swoją następczynię.
Tam jest!
O nie!
Brać ją!
Dobra, ale... O kurna! Fuck. Zróbcie mi przejście.
Należysz do mnie!
Ale akcja, co? Ale dostajecie.
Teraz umrzesz!
Zapłacisz za to!
Zaszedłem ją z boku!
Wow! Dzięki. Dawaj rzeczy. A są moje te? Spluwy wszystkie, czy nie? Strzały mi wróciły. O tak, wróciło mi, wrócił mi mój zestaw. Świetnie. Czy co? O, jeszcze tu panów trzeba przeszukać. Dobra, i jak stąd wyjść? A, tędy. Dobra, widzę. E, łuk.
Co się tam do cholery dzieje? Ona żyje?
Co to diabła jest?
Strażnicy.
Strażnicy się nią zajmą. Ja stąd spadam.
E, dobra, ze śrub nic nie zro... Albo może byśmy zrobili, ale dobra, już trudno. Czwórka? Nie, trójka. Dobra, wyłaź. O, masz! Jak jest taki wiatr, to jak to mnie nie zwieje w ogóle. Boże. Oderwie się, Lara szybciej. A jednak nie oderwie się, no dobra. Ale to już tak. E, tutaj.
Nie dam rady otworzyć.
Nic z tego, musimy to czymś wyważyć.
Uważaj!
To ona!
No czemu mnie słyszeli?
Hej, panienko, nie strzelaj. Porozmawiajmy. Strażnicy wszystkich nas zabiją za wtargnięcie.
Kim są ci strażnicy? Czego oni chcą?
Zabijcie ją!
Tuż mieliśmy pogadać. Ja pierdzielę. Chwila, bo... A, dobra. Co? O ty. Kurna. Dobra, mam go. Trójeczka.
Wyjście było zaraz pod nimi.
Mogliśmy naprawdę pogadać. Po co wy się chcieliście napieprzać ze mną? Amunicja, tego nie chcemy. Jak to otworzyć? Um, coś tu musi być chyba, nie? A, już wiem. Kurna.
No, schowaj mi tą pochodnię, bo nic nie widzę. O, co to?
Jestem ranny!
Wykończenie.
Wyjście było zaraz pod nimi.
Dobra. Pyk. Muszę znowu coś... Okej, nie rozumiem. O cholera! Czy to tak miało być? Chyba tak. Dobra. Wiem już, o co chodzi. Eee, teraz to zamkniemy na szybko. Teraz trzeba to otworzyć. Nie wiem, czy mam to zniszczyć tak kompletnie, czy wystarczy właśnie, że w to uderzę raz.
Wszystko się wali! Na górze! Jest na drugim piętrze!
Muszę jeszcze raz. Fuck. <laughs> No nie. Jak z takim walczyć? Ała. A, na ciebie pewnie ten będzie. Dobra.
Kurde, muszę się stąd wynosić. Dzwon powinien załatwić sprawę.
No ale to co ja mam jeszcze zrobić tu? Dobra, zamknijmy. To co, mam po prostu walnąć w dzwona? Eee... Nie, czegoś tu brakuje cały czas.
Kurde. Ale to może to też powinniśmy teraz otworzyć. Tak, dobra. Wszystko jasne, moi drodzy.
Dobra, uciekać! Uciekać szybko!
O cholera. Ja pierdzielę! Okej. Wow. Ej no, Lara, proszę. Co jest nie tak z tą wyspą? O, masz. Jeszcze niżej gdzieś spadłem. Pyk. I gdzie jestem?
Halo? Halo? O, Sam! Halo? Sam! To ja, Lara! O, Boże, Lara, jak dobrze słyszeć twój głos. Twój też, Sam. Jest z tobą reszta załogi? Nie, dopiero co ukradłam radio wartownikowi. Wartownikowi? Zostałam porwana. Co? Gdzie jesteś? Nie wiem, w jakimś starym japońskim pałacu. Ciągle rozmawiają o jakimś rytuale ognia. Lara, ja jestem przerażona. Cholera, ktoś idzie. Muszę to schować. Sam? Sam! Rytuał ognia. Jak na fresku w grobowcu Himiko. Rod? Jesteś tam?
Idę w stronę pałacu. Inni też tam są.
Dogonię cię i wejdziemy razem.
Ale będzie rzeźnia w pałacu, ale moi drodzy, to w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, cześć!